Słuchajcie, drodzy widzowie, em, wchodzę na mój, na mój, na moje Mikołajowice i jestem tu, jestem na bezludnej wyspie, dostałem mapę, jestem na bezludnej wyspie. Ym, a, doda- a dodatkowo widziałem jeszcze jakąś tabliczkę, ym, nig- nigdy tu nie przeżyjecie. Jak to nigdy? Przecież jestem sam na tym świecie.
Siema!
Gdzie ty? <laughs> Kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Jestem Zeusem.
Aha, okej.
Tylko zmieniłem nick.
Okej. Dobra, Zeusie. Czemu tak szybko pędzisz? Co ci, co ci jest? Ty czekaj, bo...
Wypiłem, wypiłem sok z gumi jagód.
Aha, ale my musimy szybko, szybko niszczyć, szybko wszystko robić. W ogóle to, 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 to moja postać jest inna. Co się stało? Niszcz drzewka, Zeusie.
Dobrze.
Już?
Niszczę drzewo. Mam już dwa. Dwa drewna.
Ty czekaj, bo ja mam dużo. Ja mam dużo drewna. Jeszcze, jeszcze nie rób desek, Zeusie.
Mam osiem desek. Ale mam już osiem dres, desek.
To jest wielkie jest to drzewo. Świnio! Ja chcę jeść! Dawaj mi, świnio, mięcho! Czemu się zabudowałem? Ty zabudowałem się drewnem. Ej, Ej Zeus, jak...
Zabić!
O, zabiję świnkę.
Mam, mam suro, surowego schaba.
Dobra, teraz szukamy jakiegoś um, miejsca, gdzie można zbudować dom. Nie buduj jeszcze! Weź to zniszcz.
Zniszczyłem.
Nie, to dalej tutaj jest.
To jakim cudem?
O.
Aha. To ja mam... To ja pewnie...
Dobra, chodź za mną. Ej, Zeus! Chodź! Czemu ty tak się teleportujesz? Zeus, czemu się teleportujesz?
No ty też się teleportujesz.
Nieprawda, ja się nie teleportuję. Aha, okej. Okej, jesteśmy na bezludnej wyspie.
No jak ty się tak szybko przemieszczasz? Co jest?
A ja... Ty też się bardzo szybko. O, teraz normalnie już idziesz. Dobra, to zbudujmy. To zbudujmy coś. Zbudujmy nam domek.
Dobra, też mamy już robić deski?
Tak.
No to sprawdźmy, ile mam. Ja mam dwadzieścia desek.
A ja mam dwadzieścia cztery. Ha. I co, Zeus? I co?
O ty!
Ej, sorry, sorry, sorry! Sorry, nie bij mnie, chłopie! Chłopie.
Zemsta Zeusa.
<laughs> Zemsta Zeus. Dobra, to chodźmy. Tutaj jest ładne, co? Tutaj jest ładnie. Budujemy domek. Ty mały dość zbudujmy.
Dobra, bo mi... Dobra, bo mi nie pokazuje, że budujesz. Ale dobra. O, już widzę, już widzę.
Dobra.
Co to było? Wpadłem do wody!
Gdzie ty? Nie, ty... Ty stoisz. Ty s- Aha. Okej.
Co jest? Czemu ktoś mnie walnął?
Ja cię nie walnąłem.
To Zeus.
Zeus cię wal.
Sam siebie walnąłem, co jest?
<laughs> Kopię piasek, żeby to naprawić. Zeusie, co ty kopiesz?
Piasek.
Okej, ale musimy naprawić dom.
Ile razy będziemy jeszcze to robić?
No skąd ja mam wiedzieć?
Nie no. Historia o kumplach, którzy się zaprzyjaźnili przez wejście do Minecraft.
Dobra, jeszcze tą dziurę.
Dobra, ja będę niszczyć piasek i będę łatał.
Ty dziwny zrobiłem ten dom.
Co jest? Ile piasku wypadło?
No bo jak się coś postawi na piasku, no to w jakimś niestabilnym miejscu, no to to wszystko się niszczy.
Mhm.
Po co ci piasek w ogóle, Zeusie?
He moje. Czemu nie zabrałem? Co jest? Ja tutaj zabuduję.
Ty, zniszczysz tą deskę? Jedną, co odstaje.
W ogóle będziemy mieli...
Nie umiesz niszczyć.
Ja zniszczyłem, co jest?
Nie, aha.
O. Mi z takim opóźnieniem chodzi. Bo ja... Tu się zmieszczą dwa łóżka, dwie skrzynki, dwie skrzynki i, jeden, i dwa stoły, stoły rzemieślnicze.
No i dobrze.
A ja ci rzucam.
Czekaj, bo już ciemno się robi, chłopie.
A ja ci rzucam, ja ci rzucam. Masz tu deski.
Masz mnie? Aha, to robimy kra... Ty, bo ja, bo my musimy jeszcze... Czekaj, zbuduję nam patyki i stół rzemieślniczy.
To ja idę jeszcze po drewno, dobra?
Dobra.
Ej, mam patyk jeden i sadzonkę.
Nie, ciemno jest! Ja się zabudowuję.
Ej, nie, weź zmień na, no, na dzień.
Mm. Ej, przecież ja nie mogę. Zeusie, to przecież przetrwanie. Ja się po prostu kopię pod piasek.
Da się, da się.
Nie da się.
Da się.
Aha, bo Zeus wszystko da. No w sumie. No to zrób dzień. To popatrzę na twoje czary.
Czekaj, sprawdzę. Nie, muszę...
Ja się zabudowuję. I tyle.
No dobra, no dobra.
Nie znajdziesz mnie.
Dobra. Zmieniłem już na dzień, możesz wyjść.
Ej, jak ty to... Ej, jak ty to zrobiłeś? Zeusie, jak? Gdzie ty jesteś?
Ja umiem panować nad życiem człowieka.
Aha, to jest przerażające.
<laughs> Umiem panować nad światem, o tak to muszę powiedzieć.
Czekaj, to zrobię nam patyki.
Tylko kilka osób jest ode mnie silniejszych.
Miecze dwa zrobię.
Dobra, ja mam dużo drewna.
Dla ciebie i dla mnie.
Mam dużo drewna.
Ty już nie mam patyków. Mhm.
Ej, idę. Ja, ja mogę ci dać patyki.
Mam...
Czekaj, masz jeden.
To daj mi patyk.
Masz jeden i...
Nie mam patyka. Mam jed... Nie mam patyka. O, mam. Dzięki. Muszę mieć jeszcze...
Ej, mam czterdzieści desek y, y, brzozowych.
Nie żartuj.
No tak. Mogę ci dać.
Nie dawaj.
Dobra, to ja wezmę. No nie, teraz mam... No dobra, znowu mam czterdzieści. Ej, ja tu wokół zabuduję piaskiem, żeby... Wiesz, to ładnie wyglądało.
Ty czekaj, daj mi jeszcze jeden patyk, chłopie.
Dobra, czekaj tylko. Czekaj.
Ja teraz korzystam ze stołu.
Co?
Ja teraz korzystam ze stołu.
No dobra. Nie korzy... No, ko- możesz korzystać. Możesz korzystać. Możesz korzystać.
Patyk. O, tyle mi wys...
Masz cztery patyki. Bo dla... Tutaj masz, tutaj.
Nie, ja już mam dużo patyków.
Sam sobie zrobiłeś?
No.
Ale ja mam jeszcze cztery patyki. A, dasz mi mieczyk?
Aha. Zaraz. Tylko skończę kilof. Drugi.
Gdybyście coś słyszeli w tle, to nasze siostry.
No. Dobra, i już ci daję.
To wyrzuć mnie. Nie, tu zrób, tak.
Pyk. No. O, to... Tu? O.
Masz kilo
Mhm.
i masz miecz.
Dzięki. Czekaj, może wezmę...
A miecz ci się nie ładuje.
Halo, weźmiesz mieczyk? O, dobra.
O. No i super. I teraz jesteśmy przygotowani na noc. Dobra, stwórzmy jeszcze piecyk. Ja sobie zostawiłem to, żeby zrobić pochodnie. Z węgla drzewnego.
Aha.
Bo da się. Mam krowę zabić mieczem, czy normalnie? Tak jak robi, takich, które robią każde nuby. Dobra, nub. Jestem nubem! Jestem nubem! Daj mi mięsa, krowo.
Zeus ją zabije. Haha.
Nie, bo ja już im zabiłem.
Kur.
Ty mam skórę!
Ty to dawaj, potem robimy księgę.
Mieczem?
He.
Ej, no.
Zabrałem ci miecho. He.
Dobra, kopiem.
A ja sobie robię siekierę, nie wiem jak ty. Żeby, żeby drewno rąbać.
Czemu? A zrobisz mi też. Mi też zrobisz siekierę.
Spoko.
Bo siekiera też jest dobra w walce, widzowie, jakby coś. Siekiera, siekiera tak naprawdę zadaje więcej niż cokolwiek.
Ej, dobra, gdzie ty jesteś?
Ym, właśnie chcę kopać.
Dobra, idę do ciebie.
Widzisz mnie?
Mhm, widzę twój nick.
A ja też. Ej, naprawdę. Jestem dziwak.
Masz.
Jest... Daj mi. A, mam siekierę, dzięki. Chłopie, muszę sobie zbudować coś. Muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie będzie kopalnia. Oj, znalazłem miejsce, typa. Idealne miejsce na kopalnię. Chodź do mnie. Nie tu. Chodź.
Idę.
Pa, idealne miejsce na kopalnię.
No, może. Dobra, ja, ja i tak tutaj...
Ty zbuduj łopaty, łatwiej. E, albo może i nie.
<laughs> Takie, nie, najlepsze miejsce do kopania. Jakby co, yy, Mikołaj gra na lap, yy, laptopie, na tablecie, ja gram na laptopie.
Tablecie, a Zeus gra na laptopie.
Ja Zeus.
Kamień mam już, chłopie. Po prostu kopię. Po prostu chcę wykopać jak najwięcej kamienia. Nic mnie nie obchodzi, tylko kamień.
Aha, dobra.
Muszę ka... Wungiel znalazłem. Ty wungiel znalazłem.
Jakbyś, jakbyś... Ty, woda tam jest za tobą, co jest?
Gdzie? No tak, jest za mną woda. I co? A ja mam kopalnię z wunglem.
Dobra. Ro, robię łopaty, dobra, czy nie chcesz już?
No łopatę chcę.
Jakby co, dokończę domek, dokończę domek.
Będzie, łatw... Będzie łatwiej zrobić łódkę. Który masz poziom?
Zero.
Jeden.
Robię cię, chłopie, bo kopię węg- wungiel kopię i dlatego cię, i dlatego cię robię. Ile tu tego wungla?
Dobra, ja...
Ty chłopie, już chyba wykopałem miliard wungla, dosłownie.
Dobra.
Ile wungla?
Y. Najpierw chciałeś łopatę.
No, łopata. To naprawdę dużo wungla.
Mam jedną łopatę. I co chciałem?
Te, te, tego wungla jest tak dużo.
Czekaj, co ja chciałem? A, no tak.
Drugi poziom doświadczenia i co? I co? I dużo wungla będą pochodnie.
W sumie mogę wziąć po prostu łopatę.
Mam większy poziom doświadczenia niż ty. I co ty na to powiesz?
Dobra, będzie tak. Ja będę zajmował się... Ty będziesz się zajmował e, expem i, i tym. I w ogóle poziomami.
Okej.
A ja będę się zajmował robieniem rzeczami. Czyli ty będziesz mi dawał jakieś itemki, a ja będę robił.
Ty, czekaj, bo ja nie mogę do ciebie pójść. Z naszej kopalni. Ona jest taka piękna, no żartuję. Wykopałem cały wungiel. Cały. Czekaj, idę do naszego domku przerobić to. Ty, w ogóle to jeszcze nie mamy domku. A twoja moc działa... Eee, czy, jak ty tak szybko zbudowałeś cały domek? Aha, to nieważne, okej.
Czekaj, jeszcze drzwi zrobię, dobra? Ej, nie mogę zrobić...
Mam pieca!
Ej, mogę zrobić drzwi? O, dobra. Ej, mam drzwi.
Ja mam piec. Gdzie postawić piec?
Dobra, spoko. Ja stawiam drzwi.
Tu.
Ej.
O, o, ładnie, paj, ładnie, pajek ładnie.
<laughs> No pa, jak ładnie postawiłem drzwi.
<laughs>
Dobra, teraz...
Ej, chłopie.
Ty no kolejne drzwi.
Yy, postawić dwie... <laughs> Czemu mamy podwójną blokadę? Jak to możliwe?
To co jest? Ja mogę przejść, o dobra.
D. Ty zbuduj nam do dach, żeby pająki się nie dostawały.
Ej, nie mam...
Oraz jeszcze pyk, żeby Enderman się nie dostał. Ty, Zeus, jak się teleportujesz? Jak to możliwe?
Co?
Robię pochodnie. Czekaj, bo wywaliłem drewno. O.
Ty, mam czterdzieści cztery... Ej, zrobić dach, brawo. Brawo, chłopie, ja nam zrobię pochodnie.
I'm geniusz, I'm geniusz.
No. Ty, a dasz mi łopatę?
E, spoko, zapomniałem ci dać. Nie, czy ja ją w ogóle zrobiłem? Tak.
Ty, już mam prawie cały kilof zużyty. Już mam prawie cały kilof z... Oj, sorry, nie chciałem cię uderzyć.
O, ty, mam drewniany miecz.
Nie chciałem cię uderzyć.
No dobra.
D Ty, już noc nastąpi.
Ty, wchodzę. Dobra.
Zaraz, dobra, walczymy, walczymy z potworami.
Nie, musimy, musimy y, owce zabijać.
Nie, walczymy z potworami. Ja chcę walczyć.
Ty, to są grzyby? Nie, to jest zwykły las.
Ja chcę walczyć z potworami. Nie wiem jak ty, ale ja chcę zdobyć osiągnięcie łowca potworów.
Ty w ogóle masz włączone? O, mam krówkę.
Kruwa, zabij krówę. Ty, ty nie masz dźwięku w Minecrafcie, ha.
Nie, bo ja mam słuchawki.
Aha. Aha.
<laughs>
Okej. Ty, już księżyc wychodzi.
Dobra, ja se... Ja se... A ja se...
Mam mieczyk. Postawię sobie tutaj pochodnie. <gasps> Po! Nowy po... Po! Co to? Ej, co?
To jest kałamarnica.
Ale czemu taka kałamarnica?
Czy to jest jakaś diorytowa kałamarnica?
Co to za kałamarnica?
Dobra, ja ją, ja ją idę zlać.
Chłopie!
Ja ją idę zlać. Chodziłam.
Zlać? Idziesz ją zlać, taką piękną kałamarnicę?
Siema, jak wyglądasz? Ładna jesteś.
No jest dziwne.
Co mnie wali?
Ja nie. Taką...
To ty taka ładna.
Zabij ją! Normalna kałamarnica się zrobiła z niej. Ty. Ty, bo się dusisz.
Ua.
W- widzę, aha.
Co jest? Ja latam.
I, i ty latasz. Ej. Ej, gdzie ty?
Ej, co jest? Bo w ogóle...
Aha. Chodzisz po wodzie, okej. Gdzie?
Ty no...
Halo, zombiaczki. Gdzie wy jesteście? Cip, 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 cip.
No ona jest nieśmiertelna.
Łypy. Gdzie jesteście? Ej, no wchodź.
Zabiłem ją, zabiłem ją.
Chodź już.
Zabiłem.
Przestań ją lać. Pomóż mi walczyć. Ale nie wiem z kim, bo nie ma nikogo.
Ej, w ogóle piecyk masz, masz węgiel? Dobra. To ja robię, ja prze, ja ten, ja przepalam.
Po, co przepalasz?
No mięsko.
Okej, też... Ty, nie ma potworów na tej...
Kri... Czekaj, creeper. Creeper. Tam jest creeper.
Gdzie? Ty,
Tam, tam był creeper. Tu, tu, dosłownie w tym miejscu był creeper. Widzowie, widzieliście to? Tam był creeper.
Ty zobacz, mam torbiel ze świecącym atramentem.
Aha, czyli świecąca kałamarnica. Okej, to będę...
Ej, masz wungiel?
Wungiel? Tak, mam osiem wungla, nówka sztuka.
Dasz mi?
Masz. Mam wungiel pierwsza klasa, nówka sztuka.
Ile? Osiem, dobra, dzięki.
Gdzie on? Gdzie są te potwory? Nie chcę walczyć z creeperem, nie chcę walczyć z zombiakami. Ej, gdzie one są? Gdzie się one podziały? Gdzie się podziały? Gdzie się...
Przepalam wołowinę.
Szkielet! Szkielet! Nie, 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 nie. Na szkieleta to ja idę do domu.
Szkielet, o to idę zabić.
Naprawdę?
Gdzie jest szkielet?
Nie, no nie wiem, słyszałem gdzieś tutaj szkieleta.
Czekaj.
Gdzieś tutaj jest szkielet. Creeper tam był! Uważaj, creeper. Zombie! Czemu oni cię nie widzą?
Co jest?
Tam szkielet! Ja cię.
Creeper. Ja, ja tu, ja tu taki... Ty wybuch, a mi nic nie zadał, co jest? X D L.
Laguje ci się gra.
Ty! Ty i chłopa zabił, co jest?
Nie możesz nic zbierać? Zlagowała ci się gra. Ej.
Co jest?
A może po prostu masz za dużo itemków?
Nie no, mam miejsce.
Aha.
Dobra, nie wiem. Takie po pięciu godzinach.
O, osadnik się zrespił, pa. Ten. Handlowy. Ty czekaj, bo nam się już... Czekaj, bo my kończymy zaraz odcinek. Chodź tutaj do domu. Pożegnasz się z widzami. Gdzie ty? Aha.
No jestem obok ciebie, dobra widzowie.
Widzowie.
Pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach.
No.
Zeus wie o wszystkim, więc pamiętajcie. No.
Dobra.